Jan powiedział do Jezusa: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak w Twoje imię wyrzuca złe duchy, i zabranialiśmy mu, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus odrzekł: nie zabraniajcie mu, bo nikt, kto czyni cuda w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Kto bowiem nie jest przeciw nam, ten jest z nami. Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu byłoby lepiej uwiązać kamień młyński u szyi i wrzucić go w morze. Jeśli twoja ręka jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła w ogień nieugaszony. Jeśli twoja noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie chromym wejść do życia, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłup je. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do Królestwa Bożego, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła, gdzie robak ich nie umiera i ogień nie gaśnie. Jesteśmy uczniami Jezusa Chrystusa. Chcemy iść za Jezusem, chcemy czynić dobrze, ale są tacy, którzy nie należą do naszej wspólnoty, ale czynią też dobrze w imię Jezusa. Nie możemy im zabraniać. Dobro musi się mnożyć. Dobro jest w ludziach, którzy nie należą do Chrystusa. Ale nawet przez fakt, że czynią coś w imię Jezusa dobrego, przez to należą do Chrystusa. Może organizacyjnie nie są z naszego Kościoła, ale czynią dobro. Nie wolno zabraniać. Nie wolno zamykać się na tych ludzi. Niech czynią dobro. Jeżeli czynią dobro, oddają chwałę Bogu. A biada tym, którzy gorszą innych. Biada tym, którzy gorszą innych, a szczególnie dzieci. Gorszyć to znaczy demoralizować, sprowadzać na złą drogę. Ktoś czyni, ktoś widzi, jak czyni źle i mówi, tak można. To jest dobre, to jest fajne. I już po prostu ty go gorszysz swoim złym postępowaniem. Biada takim ludziom, którzy są gorszycielami. Te słowa są bardzo mocne.
Dlatego też człowiek musi dbać o swoje życie. Musi nieraz rezygnować z pewnych rzeczy. Jezus mówi: wyłup sobie oko, odetnij rękę, żebyś wszedł do Królestwa Bożego. Tak nieraz trzeba. Nie może nie dosłownie, ale nieraz trzeba może zamknąć internet, zamknąć oczy, żeby zło nie weszło w twoje życie. Nieraz trzeba tą rękę utrzymać, żeby tą ręką nie kraść. Nieraz trzeba tę nogę sobie spętać, żeby cię zaniosła ta noga w złe miejsce. Dlatego uważaj. Pewne cięcia są potrzebne w twoim życiu. Nieraz trzeba zrezygnować z takiego czy innego towarzystwa, pewnej relacji, która prowadzi do grzechu. Jezus chce twojego ocalenia i dlatego umarł na krzyżu za ciebie. Ale ty musisz przyjąć dar zbawienia i musisz współpracować z Jezusem. Musi dokonać się przemiana twojego serca i muszą dokonać się pewne cięcia, bo pożądliwość jest w tobie i ciągnie cię. Ciągnie nas do tak zwanego dobra, które jest złem. Tak zwane dobro. Zawsze zło przychodzi do nas w opakowaniu dobra. I kusi. I zwyczajnie kusi. A już gdy wejdziesz na złą drogę, to możesz innych jeszcze sprowadzić na złą drogę. I będziesz gorszycielem. Będziesz demoralizował innych. Uważaj. Świat jest pełen takich ludzi, którzy demoralizują. Biada gorszycielom. Bóg jest miłością. Chce ocalić człowieka. Ale jednocześnie jest dużo niebezpieczeństw, które sprowadzają człowieka na złą drogę. Uważaj. Głowa do góry. Jezus ciebie kocha i ty masz kochać ludzi miłością Jezusa Chrystusa. Alleluja.